Przyjaźń ma dwa końce.
Nie złapiesz mnie! Nigdy mnie nie złapiesz!
Mam cię!
O! Może mnie ktoś uwolnić? Muszę się koniecznie podrapać w nos!
Dlaczego nikt nie chce się bawić w księżniczkę? Teraz ty! Złapię cię, Tesso!
O nie!
<laughs> Mam cię, Mia! Nie bawię się w tego berka. Zabawa w księżniczkę jest o wiele lepsza. Eddie, zabawa w księżniczkę jest...
Podrap mnie! Podrap mnie w nos!
Księżniczka Mia zabierze was do najlepszego parku rozrywki na całym świecie.
A, tak. Brzmi wspaniale.
<laughs> I będzie tam taki wielki, piękny zamek.
Zamki są super, ale muszę stać. I mam ptaka na głowie.
<laughs> Złapię cię, Tesso! W moim parku rozrywki są najlepsze atrakcje na świecie. Powiedziałaś atrakcje? A jest tam karuzela? Oczywiście, z najszybszymi kucykami, jakie widziałaś.
A można polatać balonem?
Wielkim jak samolot. A są postacie z bajek? Aha, świetnie!
Tak!
Ruszajmy!
Grajcie, Ziggy! Hej, a gdzie muzyka?
Eee, pomożecie mi?
Ojć, ja cię uwolnię, Kobi. Już!
Dzięki, Tesso.
Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy.
Przygody czas!
Zaprasza was, więc chodźcie razem z nami. Zaczekajcie, już idę! Wow! Super zamek, ale będzie zabawa!
Witajcie w najlepszym parku rozrywki na świecie! Jestem Humpty Dumpty i będę dzisiaj waszym przewodnikiem.
A ja jestem imbirową panienką. Jesteśmy tu, aby zapewnić wam T, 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 tiara! To księżniczka!
Wasza wysokość.
Wasza wysokość!
Dziękuję. Nazywam się księżniczka Mia.
Księżniczka.
Księżniczka!
Witamy ciebie i twoich poddanych w naszym parku, księżniczko.
Jesteśmy poddanymi?
Wow, spójrz na tę trampolinę!
Chodźmy tam!
<clears throat> Jedynie księżniczka może wydać rozkaz do odbijania.